Witajcie kochani, tu Meri i zdrapeczki.
I Mario. Kolejny miksik.
Tak.
Tym razem drapać będziemy płynne złoto, górę kasy, Lucky Day oraz ekstra pensję. No, zobaczymy, czy w tym zestawie uda się znaleźć jakąś perełkę.
Oby nie.
Oby tak.
Przydałoby się.
Oby tak wręcz.
<laughs> Nie chcemy pustaków ciągle mieć. To co, kto jedzie pierwszy?
Dokładnie. No może zacznij tym razem.
Ja, tym razem ja w tym odcinku. No dobrze. Lucky Day, kochani, mam z
Już Was troszkę przybliżę, żeby to było
numerkiem 8. Wiadomo, szukamy liczb i koniczynki. Tak.
tak.
I patrzymy. O, tutaj chyba jest dobrze. 37, 32, 53 i 22. 47, mogło być 37.
Może jeszcze będzie, zobaczymy.
19, 44. Po co te czterdziestki?
No 40 nie ma.
No tak zawsze, nie?
No.
41, 8, no to się odkryło, ole.
A.
18,
Wyżej trochę.
wyżej. 43, no zobacz, ile ich niepotrzebnie.
No dużo, dużo.
51, 12, 26 i 21, czyli pusta. Taki day nie popisał się.
No dobrze, zobaczymy, może lepiej spisze się ekstra pensja.
<laughs> Szło dobrze.
Drapeczka jest z numerem 6. No i będziemy szukać powtarzających się liczb. A szukać będziemy jedynek, 15, trójki i 26. A co nam tu dali na dole? O, pierwsze wygrane.
Jest!
Jedynka, trafne.
Całe, proszę. Jezu, ale ci dałam zdrapkę.
Jest, 15.
Kurczę, ja zamieniłam.
Jedynka, 25. O, tu już nie ma niestety.
A nie ma, no.
Ale może coś jeszcze w drugim rządku. 33, 34, 19, 9. To tak się ładnie zaczęło. I 11.
Ale jest coś.
Także mamy 4 wygrane w tej zdrapce.
Jest dobrze.
I co, po piątalku?
20 zł. No super.
Po piątalku mamy dwie dyszki. No i świetnie.
Super, ja, ale fajnie, fajnie. Dobrze, teraz ja mam co jeszcze góra kasy.
Z numerkiem, kochani, 24. No i szukamy oczywiście sztabki, oczywiście, tak? I worka pieniędzy chyba.
Worek może mnożyć.
A worek mnoży.
Ale żeby było śmieszniej, ja mam zdrapkę, w której jest dokładnie odwrotnie. Czyli worek wygrywa, ale sztabka mnoży.
A, faktycznie, no to twoja druga, no. No dobra, no to patrzymy, co my tu za liczby wyszukamy. Postaramy się, żeby było ok. Ale zawsze ja to muszę delikatnie, no. A to są takie mniejsze. 22, 11, 37, 42 i 46. I teraz, o, tutaj chyba dobrze trafiłam już.
A co uda się nam tu znaleźć?
Mamy 19, 27, 21, 41, takie oboki, kurczę. 31,
To na razie nic nie chce pasować.
23, też obok. 17, 13, 45, kolejny obok. 25.
Masz worek.
I jest worek.
On, tak.
Mnoży.
No to ten odcinek już na pewno będzie na plusie.
Hurra! Brawo, Meri! <laughs> Jesteśmy na plus. Worek kochany. 35, już teraz nic już nie musi nawet być. 44, już swobodnie, nie? 16, 29 i ostatni, kochani, rządek. 49, 32, 26, 14 i 36. No to woreczku, gdzie ty tu jesteś tutaj?
A co kryje worek?
Co ma? Dyszkę, czyli razy dwa, razy dwa.
Czyli dwie dyszki.
<laughs> Meri, wydrapałaś.
No to też masz dwie dyszki.
No. Dobra, już sami widzicie, że tylko mamy ten worek, to tylko, to aż <laughs> bardzo fajnie.
No dobrze, wobec tego ostatnia zdrapeczka, płynne złoto. Zdrapeczka jest z numerem 17.
No to tutaj życzę też ci szczęścia.
Tu też szukamy worka, ale tutaj wolałbym z kolei sztabkę.
Tak.
A szukać będziemy 15, 11, dwójkę, dwunastkę i 21.
Obojętnie, żeby było. <laughs>
A co nam tutaj oferują? 13, pierwszy, zacznij od oboczka.
Ale ile tego wychodzi z tej warstwy.
29, o, tak, tutaj trzeba ładnie zbierać, bo to trudniejsze.
I do mnie. Pop.
Jedynka, 23, 27. Następnie mamy 38, 22, no kolejny oboczek, 35, 16, 31, no tu trzeba niestety zgarniać, bo ta zdrapka generuje dużo tego brokatu.
Ale tego jest. No, no.
41, 14, 37, no na razie nic nie chce się dopasować. 39 i 25. I ostatni rządek. 28,
No, jak numer.
17, no tak jak numer zdrapki.
Drapy.
To czemu tu jeszcze nie chce się nic dopasować? 32, 9 i ostatnia szansa, szóstka. No niestety, nie tym razem.
No nie ma. Ale to tak się cieszymy i tak jest fajny wynik.
Ale i tak mimo wszystko wynik jest,
No wiadomo, że nie taki bogaty, ale jest na plus i to jest najważniejsze.
ale jest całkiem przyzwoity. Dwie zdrapki pełne, dwie zdrapki puste.
Czyli na równo te dwie dyszki, ja dwie dyszki wydrapałam, bo ja miałam fajnie, fajnie pomiałam.
Tak.
Co? Worek. Worek za dyszkę, czyli mnożę 20. I Mario?
Też miałem 20, ale tutaj złożone z 4 trafień.
Tak, a lucky day.
I płynne złoto okazały się puste.
Do śmieci. Także co, fajnie, udało nam się coś tu wydrapać. Dziękujemy, kochani, że nas oglądacie, to jest bardzo ważne. Dziękujemy za wszystkie miłe komentarze. No i zapraszamy Was na nasze kolejne zmagania zdrapkowe.
Zobaczymy się już niebawem.
Do zobaczenia, kochani.
Pozdrawiamy. Pa!
Pozdrawiamy, pa!